<laughs> Co wykopałaś ty? Powiesz mi? Pokaż, pokaż. Masz, Sonia. Soniuszka. Soniucha. Co tu masz? Tam nic nie ma. Ty, patrz, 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 patrz. Ale nochala, masz brudnego nochala, niuchala, niuchala, swojego niuchala masz brudnego. No nie, dalej kopię, kopię i kopię. <laughs> O, spodobało się? Spodobało się Soniuszce? Soniuszce się spodobało, kaczuszce? Kaczucha, kaczucha, ale tu wykopałaś. Ale wykopałaś. <laughs> Ale ładnie kopiesz. No kopaj, kopaj tam, kopaj. <laughs> Kopię, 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 kopię. Kopię, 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 kopię.
Nie, to nie działa. Nie ma. Ja tutaj jest. Ja to spróbuję, bo nie
Ale dziura, ale dziura. <laughs> Ale będziesz brudna. Ale Soniucha będzie brudna. O kurde, osypałaś mnie, ty. Ale se kopiesz ładnie.
No, będzie
A, pazury sobie stępisz, tak? Tak, tak, tak? No. <laughs>
A może jakieś auto mi? No.
Nie gryź tego, ty. No nie, wzięło cię, wzięło ją.
Jakieś auto, żeby sobie poskakać.
Nie, bierze cię, bierze, tak. Chodź tu, ty. Pokaż tutaj, mordko. Chodź tu do mnie. Chodź tu już. <laughs> Wkopałaś sobie dołek, żeby się położyć. Tak, żeby było wygodnie. Tak. <laughs> Ale ty ślicz. Kopałucha śliczniucha. Soniucha.